Dzień dobry, witam serdecznie Was na moim kanale. Jak co miesiąc zapraszam Was na unboxing najnowszego pudełka kosmetycznego od I Love Box. W tym miesiącu mam aż dwie wersje, także sobie je porównamy. No i mam nadzieję, że zawartość spełni moje oczekiwania i również Was zachwyci, także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No i zaczynamy! Jako pierwsze otworzymy pudełko premium, które, jak już dobrze wiecie, kosztuje 89,99 z darmową przesyłką kurierską. W tym miesiącu doszło do małej zmiany, a właściwie do zmniejszenia opakowania, co myślę, że jest działaniem na plus, bo te pudełka wcześniej były odrobinę za duże, to wszystko troszeczkę tam w środku latało. Teraz mam nadzieję, że będzie lepiej. Zobaczmy, co jest w środku, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Otwieramy, tadam, tadam, mamy folię bąbelkową. I okej, mam zawartość i już widzę ciekawe tutaj rzeczy, także zaczynamy. Pierwsze, co mam tutaj pod ręką, to mgiełka do ciała marki I Love o zapachu truskawkowym. Sezon na truskawki właśnie się rozpoczął, także jak najbardziej w punkt. No i w związku z tym, że jest ciepło, myślę, że mgiełka to naprawdę dobre rozwiązanie, także bardzo się cieszę z takiego produktu. Fajnie, że jest to pojemność dość niewielka, 100 ml, więc będzie to taka wersja, wiecie, podróżna, kosmetyczna jak najbardziej. Nie jest to jakieś ogromne opakowanie, które gdzieś tam do torebki Wam się nie zmieści, więc tutaj uważam na plus. Ale ja tu widzę jeszcze tyle fajnych rzeczy, że nie wiem, od czego zacząć. O, tutaj mi zakrętka jeszcze odpadła, nieważne. Mam tutaj takie maleństwo, które bardzo przemawia do mnie szatą graficzną i jest to marka Glow. I mamy tutaj wacik do demakijażu, ale to nie jest zwykły wacik, to jest wielorazowy wacik do demakijażu. Słuchajcie, wygląda to w ten sposób. Nigdy nie miałam styczności z czymś takim, także jak najbardziej jestem ciekawa. Ja będę Wam tutaj gdzieś pisać wartość każdego z produktów ze względu na to, że w tej edycji nie ma już takiej kartki produktowej, tylko wszystko znajduje się na stronie, także przy montażu tego filmu Wam wszystko tutaj dziś umieszczę, także wszystko będziecie wiedzieć. Wracając do tematu, jestem bardzo ciekawa, jak coś takiego się sprawdzi, bo przyznam szczerze, że nigdy nawet nie pomyślałam, że coś takiego jest, także z miłą chęcią przetestuję. I kolejny produkt, chyba taki najbardziej rzucający się produkt w oczy w całym pudełku, to taka piękna rozgwiazda. No, prezentuje się to prześlicznie i muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, co to jest.
Serum do twarzy z wodorostami i ma to formę, słuchajcie, niezwykłego słoiczka, ale takiej rozgwiazdy, także jestem zachwycona designem tego opakowania. Jestem ciekawa, czy wnętrze będzie równie fantastyczne. I marka Fancy Handy jest też dla mnie całkowitą nowością. Nigdy nie miałam styczności z produktami tej firmy, także z miłą chęcią przetestuję. No i na pewno pięknie będzie zdobić mi łazienkę tak fajnie wyglądający kosmetyk, a przy okazji później wykorzystam na pewno to opakowanie do zdjęć. Także na okres wakacyjny w sam raz. Ok, biegniemy dalej. I co my tutaj mamy? Mamy coś z kolorówki i jest to maskara Art Deco Art Couture. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Czyli coś na pewno z wyższej półki. To jest w ogóle mój pierwszy kolorowy kosmetyk od Art Deco, także jestem bardzo ciekawa. Z tego, co tutaj widzę już na zdjęciu, na opakowaniu, nie jest to szczoteczka silikonowa, ale tak czy inaczej z chęcią wypróbuję, bo akurat maskarę wykończyłam moją ulubioną, także w sam raz na testowanie czegoś nowego. No i przechodzimy do ostatniego produktu z pudełka, czyli piąty produkt, który naprawdę pięknie wygląda. Jest to olejek do ciała ujędrniający, olej z kawy, olej z nasion maku, witamina E. Zmniejsza obwód bioder, ud i pośladków. W sam raz na moje potrzeby. Jest to marka Body Boom i z tego, co już czytałam na Instagramie I Love Boxa, link macie do tego Instagramu poniżej, to jest to w ogóle produkt, który dopiero co wszedł na rynek, także troszeczkę premierowo będę mogła go przetestować, jak i wszyscy, którzy kupili boxa, więc myślę, że to jest naprawdę spoko opcja. No i prezentuje się obłędnie, więc muszę przyznać, że wszystkie produkty, które tutaj się znalazły, są dla mnie bardzo ciekawe. Ja mam problem z tym, żeby coś mnie naprawdę mocno zaintrygowało, zaciekawiło, a tutaj większość rzeczy poza marką I Love to są dla mnie kompletne nowości. Nigdy nie miałam z tymi produktami styczności, więc oceniam to na plus. Oczywiście mamy też karteczkę z podziękowaniem za zakup i mamy tutaj kod rabatowy 15% zniżki na zakupy w boutiquecosmetics.pl na hasło I Love Box i oczywiście tam możecie znaleźć kosmetyki I Love, Spongel, Balmi i wiele, wiele innych, także jak macie ochotę, to też Wam dam znać w opisie. No i dobra, i tak prezentowała się zawartość premium. Ale to jeszcze nie wszystko, bo mam zawartość standard, także jestem ciekawa, jak to wyglądało w standardowym pudełku. O, pozwólcie, że sobie tylko sięgnę. Pudełko z zewnątrz wygląda tak samo, minimalistycznie, jest tylko delikatna, maleńka naklejka, więc jakby nie ma tutaj, wiecie, przesadnego artyzmu, ani żadnych dekoracji. Troszeczkę szkoda, bo przyznam szczerze, że ja lubię takie kolorowe pudełka, bo na przykład te z dawnych, dawnych edycji Shineboxa służą mi do dziś, więc je wykorzystałam, ale te też na pewno do czegoś wykorzystam. Ok, a powiem Wam, że to pudełko jest cięższe od premium. Podobnie jak w premium mamy tutaj folię bąbelkową i mamy taką zawartość. I już sobie odłożę i będziemy patrzeć. Pierwszy, największy produkt, który mi się tutaj rzuca w oczy, to nutka Naturalnie Polska, szampon do włosów łagodzący, konopie polskie. Prezentuje się to w ten sposób, jest to całkiem spore opakowanie, 222 ml i zobaczmy, jak to wygląda w opakowaniu. Oj, chyba nie O, dobra, wyciągłam. Taka duża zielona tubka. No przyznam, że nutkę jako markę kosmetyków znam, testowałam żele, musy do ciała, nawet miałam okazję zrobić kiedyś swój własny żel pod prysznic, ale szamponów tej marki nigdy nie testowałam, także stanie w kolejce, bo akurat szamponów całkiem sporo mam na stanie, ale z pewnością wypróbuję. Kolejna rzecz, która tutaj mi się nasunęła pod rękę, to taka kosmetyczka, woreczek kosmetyczka. Myślę, że na kosmetyki raczej do makijażu albo na lakiery, bo jest to marka Semilac. Taka atłasowa, aksamitna, bardzo ładnie wygląda, elegancka, bardzo minimalistyczna. Jak gdzieś potrzebujecie mieć na szybki wyjazd kosmetyczka, tego u mnie nigdy za wiele, więc z przyjemnością będę ją zabierać. Tutaj na pewno sporo się zmieści, a w razie czego jest też niewielkich rozmiarów, więc bardzo, bardzo fajnie. Także mamy dwa produkty za nami. Mam coś dużego i jest tutaj masło do ciała marki I Love, również w zapachu truskawek, podobnie jak mgiełka, która była w premium, więc mamy jakieś podobieństwo, ale są to różne produkty, także fajnie, bo jak mamy dwa pudełka, no to bez sensu, żeby nam się produkty powtarzały. I jest to masło do ciała po prostu, 200 ml, całkiem sporo. No i jestem ciekawa zapachu, bo jeszcze tego smaku zapachu nie miałam na stanie, także pewnie będzie bardzo owocowo. I idziemy dalej, dalej, dalej. O, tu mi się coś przyczepiło. I mamy takie maleństwo od Instituto Español. Español. Mam nadzieję, że dobrze czytam. I mamy tutaj krem naprawczy. I czy tutaj jakieś więcej informacji znajdziemy? Ekstra nawilżający, przeznaczony do bardzo, bardzo przesuszonej skóry. Myślę, że to powinno się sprawdzić właśnie na przykład przesuszoną skórę na łokciach, na kolanach, czy gdziekolwiek jeszcze zmagacie się z przesuszoną skórą. Jest to bardzo niewielka pojemność, także myślę, że to będzie do użytku bardziej miejscowego niż tak na całe ciało. No ale wiecie, do kosmetyczki takiej podróżnej, apteczki podróżnej powinno mieć super zastosowanie. I jeszcze jeden produkt, również marka Glow. Glow też był w premium, także też mamy jakieś podobieństwo, ale jest tu inny produkt i mamy tutaj Quick Treat, czyli taką rękawicę na dwa palce do demakijażu, czyli wersja taka travel na wyjazdy, nieduży format. I jest to też rękawica do demakijażu wielorazowy. Z tym miałam kiedyś do czynienia, ale przyznam szczerze, że niestety przez tą niewielką wielkość tego produktu zgubiłam szybko bardzo. Także mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej, będę bardziej pilnować i jak tylko przetestuję, to na pewno dam Wam znać. I słuchajcie, w tej edycji jeszcze było zapowiedziane, że będzie szósty produkt w standardzie i tym produktem miał być lakier hybrydowy. Jest i lakier. I co my tutaj mamy? Mamy kolor 089 albo 680, zależy w którą stronę patrzeć. No ale ja sobie go otworzę i zaraz zobaczymy kolorek czarny. Klasyka czarny, ale chyba z jakąś drobinką. Także taki czarny galaksy, powiedzmy. No przetestujemy, jak widzicie, teraz mam bardzo, bardzo letnie paznokcie, ale czarny to jest taka totalna podstawa w zasobach lakierów hybrydowych, także tego nigdy za wiele. I też mamy również tą samą etykietę. No i co? Jestem ciekawa, jaka jest Wasza opinia. Nie dodałam jeszcze, że box standard kosztuje 69,99, również z darmową wysyłką. I jestem ciekawa, który z tych dwóch boxów bardziej przypadł Wam do gustu, czy premium, czy standard. Ja muszę przyznać, że zdecydowanie jestem bardziej zachwycona zawartością premium, no ale wiadomo jak to premium ma być czymś wow i naprawdę w takim był, także jak najbardziej przypadło mi do gustu, ale i zawartość standard nie odbiegała za bardzo, były pewne podobieństwa, także myślę, że jak najbardziej marka się stara, żeby to wszystko utrzymać fajnie na poziomie i za to bardzo, bardzo cenię I Love Boxa. Czekam na kolejną edycję, z tego co wiem, nowa edycja rusza już dzisiaj, także oj, boję się o mój portfel, boję się też o Wasze portfele, także dajcie koniecznie znać, czy planujecie kupić I Love Boxa czerwcowego, tak, to już czerwiec, także matko, jak to leci, także dajcie znać, czy planujecie zakupy. Z tego co wiem, będą trzy boksy, będzie premium, standard i randka, także będzie szaleństwo. Ja się nie mogę doczekać na kolejne podpowiedzi, no i widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, będziecie ze mną na bieżąco i do zobaczenia. Mua!